Cicho, maleńki, zaraz będziemy na miejscu. Ciii, w pobliżu są złośliwe duszki. Spójrz, kochanie. Wejście do jaskini dziadka. Dziadku, to ja, Fauna!
No, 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 jaka miła niespodzianka. Wejdź, dziecko. <laughs>
Twój głos, dziadku, brzmi inaczej.
To przez wilgoć w powietrzu, moja droga. Daj, kochanie, podtrzymam księcia.
Przestraszył się twojego kaptura, dziadku.
Dawaj grzechotkę, dziecko.
Jesteś jakiś inny, dziadku.
Bo wcale nie jestem twoim dziadkiem. <laughs>
Fallon!
Tak, Fallon, twój ulubiony upadły elf.
O nie!
<laughs> Dawaj magiczną grzechotkę, a daruję wam nędzne życie.
Nigdy!
Chcesz? To jest smerfciastko.
Dawaj grzechotkę.
Grzechotkę?
Przepraszam, <laughs> z góry wyglądałeś jak ktoś inny. <laughs> Może widziałeś w pobliżu królową elfów i jej dziecko?
O, królową elfów, elfów królową.
Nie? Rozumiem, że nie widziałeś.
O mały włos. Przez chwilę myślałem, że chce nam smerfnąć jedzonko.
Och, jestem taka głodna.
O, to się nazywa smerf kebab, widzisz?
Och, jak pysznie wygląda.
Ej, ty na drzewie!
Ojej!
Ukradłaś nasza...
O, najmocniej przepraszam, panie.
Zejdź stamtąd, żebym mógł ci smerfnąć parę słów do słuchu.
Boimy się pokazać. Gdzieś w pobliżu może się czaić zły elf.
No dobra, w takim razie odsmerfuj tylko mój smerf kebab. Ja... Cicho, smerfusiu, zaraz będę na dole. Co? Czy ja latam? Nie, to niemożliwe. Klakier! Klakier!
Jeśli ten okropny Fallon zdobędzie grzechotkę, przejmie kontrolę nad wszystkimi dobrymi elfami i będzie czynił zło w całym lesie.
Co ty powiesz?
Och, jakie pyszne smerfojagody!
Cóż, panie Łasuchu, muszę wracać do Królestwa Elfów. Mój lud będzie się o mnie martwił.
Oczywiście. Chodź, Smerfusiu, czas smerfować do domu. No, no, jeszcze się zobaczymy. Śpij, dziecko drogie, oczka swe zmruż, kiedy wiatr wieje.
Jeju, Łasuchu, zaczęliśmy się o ciebie martwić.
Spójrz na to biedne dziecko, zupełnie wysmerfowane.
Ja też.
O, Smerfuś ma mokro. Co zrobimy, ważniaku?
Ciamajdo, ty chyba nie znasz się na dzieciach. Czas, żebym cię nauczył, jak się smerfuje pieluszkę.
Ojeju, ważniaku, wolę smerfować wszystko, tylko nie pieluszkę.
Wszystko? <laughs> Dobra, ja zmienię pieluszkę.
Jejku, jej! Wygląda, jakby cyklon przesmerfował przez twój dom.
Pośpiesz się i wysmerfuj stół, żebym mógł przewinąć smerfusia.
O, ojej!
A!
O, przepraszam.
W porządku, Smerfusiu, w porządku. Ważniak za chwilę cię przesmerfuje. Ciamajdo, przynieś mi zasypkę z szafy.
O, już się robi! O!
Ciamajdo, ciamajdo, ciamajdo. Musisz posprzątać ten bałagan.
O, o!
Co? Jak?
Ważniaku, jak to zrobiłeś?
To nie ja myślę, że to Smerfuś.
Jeju, Smerfuś zaklęty!
Co? W porządku, Smerfusiu, w porządku.
O rety! O! Zniszczyliście mi ogród!
C'est magnifique, prawdziwe arcydzieło. O, cordon bleu!
A
Na pomoc!
po Smerfie! Smerfuś jest zaklęty!
Fallon!
A teraz, piękna fauno, pożegnaj się z tym światem.
Skoro już masz magiczną grzechotkę, oszczędź mnie, błagam cię.
Mam zrobić go sierotą? <laughs> Nie, to byłoby zbyt okrutne. Czemu ona nie działa, kobieto? Czy jest jakiś sekret?
Niestety, nie mogę ci powiedzieć.
Mam sposoby, żeby zmusić cię do mówienia.
No, Smerfusiu, zejdź stamtąd, zanim spadniesz i zrobisz sobie krzywdę.
No chodź, Smerfusiu, w lesie jest niebezpiecznie.
Kicia B? Co to jest kicia B?
Oszukałaś mnie, kobieto. To zwykła dziecięca grzechotka, a ja chcę magiczną. Za kogo mnie masz? Za głupka?
O wiele gorzej, Falonie. Jesteś potworem.
No, pustelnik odzyskał język. Teraz ocalić was może tylko prawda.
Nie mów mu, Fauna! Los dobrych elfów spoczywa w twoich rękach!
Rób co chcesz, Falonie! Nie mogę, nie mogę zdradzić swojego ludu.
Słowa godne dobrej królowej, Fauno. A teraz posłuchamy słów dobrej matki. <laughs>
Falonie, nie masz serca!
No i co, mamo? Masz jeszcze jedną szansę. <laughs>
No dobrze, Falonie, wygrałeś. Ta grzechotka należy do Smerfusia.
A, oczywiście. Małe niebieskie stworzenia.
Widocznie malcy wymienili się grzechotkami.
Smerfusiu, natychmiast stamtąd zejdź.
Ojej, to nic nie działa, Ciamajdo. Nic nie działa.
Dzień dobry, Smerfy.
Słuchaj, elfie, mógłbyś wyświadczyć nam małą przysługę?
Oczywiście.
Widzisz tego malucha na drzewie?
A niech mnie. Maluch na drzewie?
O, dobry elfie, czy mógłbyś go stamtąd ściągnąć?
Z przyjemnością. <laughs> Dobry malec, chodź do Falona. Zrobimy papa. Ty, mały potworze, i tak cię złapię. Ja!
Widzisz, papo Smerfie, Smerfusiowi coś się stało.
Smerfusiu, proszę, chodź do papy. To nie jest grzechotka Smerfusia. Czyste srebro. Piękna robota i do tego jest magiczna.
Chciałeś mnie widzieć, papo Smerfie?
Łasuchu, kiedy zabrałeś Smerfusia na piknik, czy spotkaliście jakiegoś czarodzieja, goblina lub elfa?
Tak, papo Smerfie, królową elfów i jej małego synka, księcia Fenwicka.
Smerfuś i książę wymienili się grzechotkami.
Tak, a ja przybyłem, żeby ją zamienić.
O, Falon, upadły elf.
Niestety tak, Łasuchu.
Dawaj magiczną grzechotkę.
Ona należy do królowej fauny i księcia Fenwicka.
Jeśli mi jej nie dacie, książę, Fauna i jej dziadek zginą. <laughs>
Łasuchu, obawiam się, że nie mamy wyboru. Nie możemy ryzykować. Szybko, Łasuchu.
Piórku, ważniaku, Ciamajdo, szybko lecimy za Fallonem do jego zamku.
Ależ papo Smerfie, a jeśli Fallon wykorzysta magiczną grzechotkę przeciwko nam?
Pokryłem grzechotkę antymagicznym proszkiem. Przez godzinę nie będzie miała mocy.
A co będzie, jeśli podróż do zamku Fallona zajmie nam więcej niż godzinę?
Boję się, że wtedy Fallon przejmie kontrolę nad królestwem elfów i wypełni świat złem. Szybciej, Piórku, szybciej!
<laughs> Jak ja marzyłem o tej chwili! Magiczna grzechotka nareszcie jest moja! Spokojnie, Sabra. Wkrótce najesz się po królewsku. <laughs> Zjesz trzech członków królewskiej rodziny.
Fallon, ty potworze! Masz grzechotkę! Dlaczego chcesz nas zabić?
Bo taki już jestem. <laughs>
Fauna, patrz!
Smerfy!
Smerfy? Wiem, jak się nimi zająć. <laughs> A to co?
Grzechotka straciła swoją moc, Fallonie. Poddaj się!
Przeklęta grzechotka, działaj! Słyszysz? Rozkazuję ci! Niech będzie, papo Smerfie. Masz magiczną grzechotkę, ale ty też nic nie będziesz mógł zrobić.
O!
Nie uratujesz ich, papo Smerfie. Zwycięstwo należy do mnie!
Mój antymagiczny proszek lada chwila powinien przestać działać. Działaj, magiczna grzechotko!
Jeju, papo Smerfie, może znów mamy nie tę grzechotkę? Powiedz!
Nie, Ciamajdo, grzechotka jest właściwa.
No proszę, papo Smerfie, ratuj nas!
No już, grzechotko, dalej, dalej, działaj! Papa Smerf ci rozkazuje.
Mój tron! Zniszczyliście mój tron! Jeszcze z tobą nie skończyłem, mały książę, ani z tobą, papo Smerfie. Odbuduję mój tron i pewnego dnia zdobędę magiczną grzechotkę. O, cicho bądź.